Przede mną tydzień diety. Od dzisiaj nie piję piwa i nie palę papierosów. Chcę być ładniejsza na moich filmach. A na moim dzisiejszym filmie, Daily Logu, nagram, jak robię pięćdziesiąt brzuszków. Będę się codziennie gimnastykować. Nie będę jeść tłustych obiadów z restauracjach, tylko sama coś przygotuję. Od czterech do pięciu posiłków dziennie, ale raczej nie tuczących. Dużo ruchu. I tak będę robić przez najbliższy, ostatni tydzień moich wakacji nad morzem. Dlaczego? Chcę wrócić do Krakowa ładna, zdrowa, opalona i z płaskim brzuszkiem. Kto walczy przez ten tydzień o lepszy wygląd ze mną? Róbcie to samo, będziemy się wymieniać doświadczeniami. Do piątkowego live, a mam trzech dni, pokażę wam na live, czy po trzech dniach są już jakieś efekty. I będę to pokazywać na filmach. A po przyjeździe do Krakowa wsiadam na rower i od czasu do czasu chodzę na siłownię. Będą krótkie filmy na Discorda i dłuższe wideoblogi na YouTube. YouTube Marek Łangowski nie chce już ze mną flirtować ani do mnie przyjechać. Muszę upolować jakiegoś nowego mężczyznę. Trzeba więc o siebie zadbać. Dieta, wydatki i sprawy zawodowe. Przy okazji zaoszczędzę trochę pieniędzy. Półtorej miesiąca nad morzem będzie mnie kosztować dziesięć tysięcy złotych. A w domu, w Krakowie czekają na mnie kolejne wydatki. Czynsz za mieszkanie dziewięćset złotych, comiesięczna składka dla Z U S za moją firmę około tysiąc sześćset złotych, media, samochód i inne opłaty. Obiecałam córce, że zamówimy paczkę z Shein za pięćset złotych, kupimy jej nowe buty Jordani, około czterysta złotych, i nowy telefon iPhone'a, około trzy tysiące złotych, za to, że była grzeczna na wakacjach. Bywało różnie, ale ważne, że obie się starałyśmy. Przepraszam, że tak wyliczam moje wydatki, ale hejtercy nazywają mnie bezrobotnym lumpem, leniem bez pieniędzy, beztalenciem, piszą, że nic nie umiem, jestem brzydka, brudna, stara, nie dbam o córkę, pasożytuję na rodzinie, korzystam z używek, jestem nieuczciwa i tak dalej. Muszę ciągle pokazywać, że tak nie jest. Pracuję i pieniądze płyną wąskim strumykiem. Uczyłam się osiemnaście lat do dwudziestu pięciu, od osiemnastu pracuję jako fotomodelka, od dwudziestu pięciu jako freelancer, fotograf, dziennikarz. Gdy skończyłam dwadzieścia dziewięć lat, zarejestrowałam własną firmę, w zakresie jej działalności robię zdjęcia, filmy, reklamy, piszę, pracuję jako dziennikarz, jestem blogerką i youtuberką. Czasami zarabiam więcej, czasami mniej, ale nie jest źle.
Three hours later.
Mam ochotę zapalić papierosa i zjeść coś tłustego. Ratujcie. Proszę o wsparcie, żebym tego nie robiła. Ostatnie siedem dni wakacji nad morzem chcę prowadzić zdrowy tryb życia. Wracam do Krakowa w nocy z wtorku na środę za tydzień dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego ósmego dwa tysiące dwudziestego drugiego emotikon uśmiech. Miało być zdrowo na tych wakacjach, ale nie do końca było. Więc postanowiłam, że chociaż ostatni tydzień będzie jak trzeba. Nie mogę pić alkoholu, bo po alkoholu robię głupie rzeczy. Nie mam doświadczenia w piciu alkoholu, do tysiąc dziewięćset trzydziestego roku życia prawie go nie piłam i mało jem.
Pod wpływem alkoholu, nawet małych ilości, na przykład dwa duże jazbe piwa albo jednej duże ciemne, robię dziwne rzeczy. Rozbieram się na live'ach, przeklinam, urządzam awantury, wrzeszczę, mówię, że się zabiję, potrafię zdemolować pokój, coś zniszczyć, zaatakować kogoś, nieraz już się biłam z różnymi psobami. Rzuciłam się z pięściami na Marka, youtubera Marka Łangowskiego, i teraz nie chce mnie już widzieć, sama dostałam od niego przy tym w twarz. Boję się, że mogłabym pod wpływem narkotyków i alkoholu nawet kogoś zabić. Ostatnio urządziłam koszmarną awanturę koledze, u którego mieszkam, wynajmuję pokój we Władysławowie, że codziennie imprezuję i za głośno słucha muzyki i nie mogę spać w nocy i budzi mnie rano. Kazał mi się wyprowadzić. Na szczęście dał się uprosić i mogę zostać, ale prawie nie odzywa się do mnie. I mówi, że ma mnie dosyć. Stąd dzisiejsza decyzja, że odstawiam, ograniczam alkohol i stosuję dietę. Zwłaszcza, że mam po alkoholu i codziennych obiadach lub kolacjach w restauracjach brzydki brzuch, tyłek, resztę ciała i twarz. Koniec. Musicie mi teraz pomóc w wytrwaniu w tych decyzjach. Liczę na gangusiów. Jak będę chciała złamać te postanowienia, będę do was pisać. Może to pomoże. Jak ktoś chce wysyłać screen tego wpisu do krakowskiego mopsu lub sądu rodzinnego, z góry mówię, że wszystkiego co tu napisałam się wyprę. Dziękuję za wczorajsze rozmowy na kanale głosowym naszego serwera. Fajny trening przed piątkowym live'em. Przekonałam się, że jestem trochę zestresowana, zdenerwowana, byłam chwilami zarozumiała, pyszałkowata, miałam zły humor i byłam smutna. Próbowałam być wesoła, ale nie wychodziło. A może wy inaczej to odebraliście? Wyszłam z wprawy, jeśli osiem chodzi o rozmowy na żywą. A wszystko przez stres, jaki przeżywam i kilka lampek wina. Hmm. Jak tu dojść do siebie do piątku? Czyki do jutra. Mam przecież live a. Za pięć dni czeka mnie powrót do domu przez całą Polskę pociągiem. Może to stres przedwyjazdowy. dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, we wtorek wieczorem wyjeżdżam. Może to przez kłótnię z Markiem, youtuberem Markiem Łangowskim. Troll, hejtercy i stalkerzy nie pozwolą się nam spotykać. Zawsze będą robić pranie mózgu Markowi i namawiać go, żeby mnie z nimi hejtował. Już tyle razy to robił. Muszę znaleźć sobie innego kochanka. Poszukajcie mi kogoś fajnego, to poprawi mi się humor. Nie ma sensu, żebym czekała na spotkanie z nim, na jego przyjazd. Bo on już do mnie nie przyjedzie. Podobno ciągle nowe hejterki go podrywają i robią mu różne propozycje emotikon smutek. Nie dam rady z nimi rywalizować. Muszę znaleźć kogoś nowego, nie pokażę go w internecie i będzie tylko mój. A tego właśnie chcę. Jak z kimś sypiam, to żeby on nie oglądał się ciągle na inne kobiety. Żeby pragnął tylko mnie. Czy to naprawdę tak dużo? Krakowski komornik i sąd rodzinny zablokowali mi moje konta bankowe. Nie mam kompletnie żadnych pieniędzy. To dlatego byłam wczoraj zdenerwowana w czasie rozmów z wami na kanale głosowym naszego serwera. Napiszę więcej na ten temat w osobnym tekście. Będę na Facebooku i na naszym serwerze Discorda Gang Eli Gawin, po południu lub wieczorem. Teraz mam pracę komputerową.
Montuję film, robię wizytówki, obrabiam moje zdjęcia z nadmorza do moich holiday boxów i muszę napisać pismo. Muszę napisać ważne pismo do komornika i krakowskiego sądu rodzinnego, bo dwa dni temu zablokowali mi konta bankowe i zabrali mi pieniądze z moich kont. Nie mam żadnych pieniędzy. Szczegóły poznacie dzisiaj po południu lub wieczorem. Krakowscy urzędnicy, wiedząc, że jestem na wakacjach z córką, złośliwie zabrali mi dwa dni temu pieniądze z moich kont bankowych potrzebne mi na wakacje z dzieckiem. Kilkaset złotych tytułem opłat za opinię biegłych sądowych psychologów, czy mam cechy dobrej matki, stwierdzono, skłamano w opinii, że nie, lekceważąc wyniki testów psychologicznych, które bardzo dobrze przeszłam. I jeszcze mam za to zapłacić prawie tysiąc złotych, mój były mąż też.